Okej. Jesteśmy z powrotem.
Dobra. Dobra.
Może to musisz ze dwóch pójść.
Dajesz. Dajesz, bomber. Dobra, co, drugie na farcie? No, druga mgła jest.
No. Większość tej mapy jest na jednej lokalizacji zrobionej. To jest jedyna taka mapa. Gotowy?
Pieprzenie jak danonki żerli. No.
Rozkładaj miny, jak jakieś masz.
Byliśmy przed chwilą w safe house'ie.
Ale mogłeś być i nie wziąć.
Ja zawsze wchodzę cały safe house.
Tak, dla upewnienia.
Dobra, położę tu jedne. Ta mina pułapka jeszcze.
Nie. O, w ostatniej chwili.
Dobra, uruchamiaj tam powoli.
I raz, ostatnia pułapka. Dobra.
Siema, kościotrupie. Żegnaj, kościotrupie.
Teraz cała rymowanka będzie szła.
Dawaj, bo się uruchomili. Czekaj, mam pomysł. A, czekaj, nie ten guzik.
Gdzie? Myślałem, że będzie sporo defowania. Fuck.
O, wy skurwysyny, przez was kombo straciłem.
A to... Strzela?
Ty, gruby!
To jest...
Z budynku!
W budynku, dobra, tak. Ja widziałem, skąd strzela do nas. O, nice.
Dwóch za jednym. Dobra, z budynku wyłazi.
Widziałem, że plecy nam robi.
Dobra. Fajnie go tak brać w dwa ognie.
O.
Dobra, leży.
Nie.
Dobra, podrąbałem mu portfel, jak chciałem.
No.
Kurwa, nic nie miał.
Tak.
Ale bieda.
To.
Znajdź księgę dusz.
Wzorowany na Necronomiconie.
Jak smort.
W Koszmarze z ulicy Wiązów było takie coś?
To albo podobnego.
Była
Podobny motyw i przez dziewczynkę, wiesz, małą dziewczynkę tak recytowane.
taka rymowanka? No to i Kruger był mordercą dzieci przecież.
No.
Jego rodzice ofiar spalili.
Tak, kojarzę. Ja bardziej lubię jego walkę z Jasonem. To został wpierdol.
A, jest ten. A Jason go zabija.
No.
A i tak...
Aż trzeba na pewno. Lubię takie crossovery w horrorach. Rzadkie są.
Wiem, że miało być chyba Jason...
Druga część.
Albo miał być Jason kontra Ash.
I kontra Kruger też. Że chcieli Necronomicon zdobyć. Ale Ash spuścił w pierdol.
Bo tam było w ogóle w tym Jasonie, że Kruger chciał się z piekła wyjść. A żeby tam z piekła wyjść, to musieli wszyscy wierzyć, że on znowu wrócił.
No. No. No i Jasonem posłał, że potem mordował za niego. A potem dwóch samotnych wilków się spotkało.
Dobra.
Doszło do konfrontacji.
<laughs>
Dobra.
3.
Okej. Szukaj książki, ziom, która wygląda księgę, która przechowuje duszę.
Dobra. To czekaj. Mein Kampf? Nie. Poradnik gotowania? Nie.
Nie. To chyba...
Jak nie zrobić się...
Ej, pa, to chyba to. Chociaż nie wiem. <laughs>
Ty. Nie, to nie to.
To weź w pierdol.
Weź to wypierdol. Dobra, mamy teraz stąd wyjść.
Myślisz, coś ci to da? Nie.
Ożeż ty, Sara.
No. Podobno to sam Adam Hofter do nas mówi.
Adolf Hilter.
Wiewiór... A, dobra. Już miałem mówić takie, wiesz, powiedziałeś Adolf, takie wiewiór, nie. <laughs>
Ale to mówił ten Adolf Hitler, znany niemiecki projektant mody.
Tak.
A, przeżyj.
O Boże, jesteśmy uwięzieni.
Już nie. Nie.
Dobra, rozstaw miny, gdzie jakieś zostały.
A powysadzali te nasze?
Chyba to. Ej, pa, księgi tutaj palą jak.
A...
W pewnym wydarzeniu.
<laughs> O kurde! Ozim, uważaj, bo...
Fuck, fuck.
Kurwiesy.
Kurwa, jak w Warszawie.
Cały czas na hita jestem.
Pierdoleni. Kto wymyślił taki etap? Dobra, wychodzą normalni.
To się zabezpieczyli się, kurwa, przed naszymi pułapkami.
Wiedzieli, co robią. Mamy kreta.
To. Mamy gryzonia, kurde, w teamie.
O nim wiedziałem. Od dawna cię podejrzewałem.
To nie tak jak myślisz.
Ta to się wybroń.
No. Zatweetowałem to.
O, piękne zdjęcie.
Dałem posta na Facebooku.
Po pijaku hajlowałeś. Myślałem, że to tylko dla zgrywu. Ale później mnie oświeciło.
No. Tak, to tylko blok ekipy ten tekst. Koleś, wiesz, gliniarz pod przykrywką dał mandat swemu szefowi.
Myślałem, że się zgrywa.
Ale wczoraj przyszło wezwanie do zapłaty. Kurwa, wiewiór, spierdalaj, oni znowu się wysadzają.
Kurwa mać.
Tutaj dawaj jest bezpiecznie.
Co za szmociarz to wymyślił.
Dobrze, że walą na ślepo.
O, 2 za 1.
No, gorzej, jak jestem na tym placu, to mi FPS-y w chuj spadają.
To nie stój na tym placu. Pa, po, pe, para, pa, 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 pa.
P, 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 P. Jebać.
Znowu, uwaga.
To chyba jakiś fetysz.
Wiem, że można w nie strzelić, wtedy wybuchają z opóźnieniem.
No. Łatwiej by nigdy nie kopać samobójcy.
O, snajper!
Nice.
Leży.
Zawsze jest ich kilku.
Nie myliłeś się.
Dobra, nawet do tego tunelu tam lepiej. Cholera, cholera. Uff.
Ło, w locie!
Achievement chyba jest za to nawet.
Tak, dostałem.
A tak coś przeczuwałem, że jak się zlikwiduje ich w locie, to się coś dostaje.
Nie mówiłem ci o tym?
Nie.
A ja widocznie zapomniałem.
Ty pamiętaj zawsze, że tu też można położyć się na glebę, a nie kucać.
Pamiętam. Kilka razy mi to uratowało.
Dobra, mam tego... Kurczybyk.
Ale jebany skacze. Dobra, nie żyje. Nie, jakby wcześniej był żywy.
To nie zabrzmiało za wesoło.
No nie.
Dobra, shotgun w łapę i lecimy. Gruby!
Elitarny.
Jeden chuj!
Będzie ich dwóch chyba. Shit. Wiewiórowe plecy! No. Jakby co?
Dobra, gruby leży.
Po bunkrach choć jakby co. Wiesz. Bo to nie jest jedyny.
Nie. Myślisz, że boję się paru gryzoni?
O kurwa, kolejny elitarny wiewiór.
Do bunkra następnego! Jebudu! I suru! I pismu!
Co, ból głowy?
Ty, idzie następny.
Ba. Na ciebie się coś sfokusowali. O cholera, wiewiór, rzucaj granatę i spadaj stamtąd.
Tanio skóry nie sprzedam.
Wiewiór, spadaj, idzie kolejny.
Kurwa. O, żyję. Jakbym jeszcze miał granaty. Taki rarytas.
Dwóch elitarnych.
Znaczy jeden, bo już tamten drugi zabiłem go z shotguna.
O, leży. Ja mu po prostu strzeliłem w łeb.
Kurde, nie dało się ogarnąć. Pomyśl tą książkę.
Coś ty zrobił. <laughs> Nie wiem.
O, a tam jest druga ekipa, która aktywowała.
Mhm.
Dobra. I kończymy czwarty odcinek. Dzięki, że oglądacie. O ile ktokolwiek to ogląda.
Siemano.